Pierwsze tradycje to takie, do których chcemy wracać. I to jest właśnie przykład takiej tradycji, do której chcemy wrócić, czyli wspólnego ścigania się, wspólnego pływania, e, gdzie bardziej liczy się uczestnictwo od rywalizacji. I drugim rodzajem tradycji są takie tradycje, które się rodzą. E, jesteśmy świadkiem narodzin takiej tradycji. Tydzień temu zdobyliśmy pierwszy w historii jacht klubu Kamień Pomorski medal na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Olek Bajko zdobył brązowy medal na laserze cztery siedem. Druga tradycja, której świadkami jesteśmy narodzin właśnie, to udział Mateusza Stodulskiego w regatach o Puchar Poloneza, w regatach samotników dookoła Bornholmu i archipelagu Christiansø. Mateusz skończył nie jako ostatni. Czekamy cały czas na przeliczenie wyników. Także tradycja to jest coś bardzo ważnego i chciałbym, żebyśmy kultywowali i te tradycje stare, do których chcemy powracać, i te, które się właśnie rodzą, czyli żeby medal Mistrzostw Polski to był taką coroczną tradycją, żeby zawsze z Kamienia ktoś brał udział w regatach samotników, a może z czasem te regaty wygrywał. Dzisiaj mamy taką pogodę, jaką mamy. Ja mam nadzieję, że etap do Międzywodzia odbędzie się yy, i zakończy się szczęśliwie, czego yy, Wam wszystkim życzę. Chciałem zaprosić tutaj teraz pana burmistrza.
Tak jak pan dyrektor powiedział, e, tradycja, odbudowanie tej tradycji to jest fantastyczna rzecz. Wielkie ukłony dla Jacht Klubu Kamień Pomorski i dla tych wspaniałych wilków, e, nie powiem zalewowych, morskich, e, dla tych wszystkich, którzy fantastycznie e, starają się tą tradycję kontynuować i ją w jakiś sposób na nowo e, rozbudzić e, w sercach żeglarzy. Życzę wam umiarkowanego wiatru, życzę wszystkim zwycięstwa. No i pozdrówcie Międzywodzie i powiedzcie, że jesteśmy wspaniali tutaj. Z Kamienia Pomorskiego, z budującej się mariny, serdeczne pozdrowienia. No i wszystkiego, co niesie ze sobą żeglarska przygoda w tym pozytywnym sensie. Gorąco życzę i dziękuję bardzo za to, że tak mocno zabiegacie o to, żeby te zawody i ta frajda na wodzie była kontynuowana.